13 dzień czerwca 2023. Taka piękna natura, pokrzywy, zioło. Pijemy herbatkę i pomaga, oczyszcza krew. Mamy kwiatuszki polne. No, zielony kolor, uspokajający, fajny. No, gdy właśnie te stresy, choroby, to trzeba iść do lasu, się wyciszyć i porozmawiać z Ojcem, który mieszka w niebie i obok nas, słyszy nas, widzi. To jest Chrystus. I rozmawiamy jak ojciec z synem, jak matka z córką. My jako właśnie rodzice, źli rodzice, bo tylko dobry jest Chrystus. My się uczymy cały czas od Chrystusa, jak być rodzicem takim, żeby właśnie dawać dobry przykład swym dzieciom, żeby nie gorszyć. Tu są maliny. No i Boga prawdziwego poznajemy na rodzinie, bo w rodzinie jest wszystko, cała boskość jest w rodzinie. No i dlaczego właśnie jest taki atak na rodziny? Chcą rozbijać, rozbijają, niszczą przez właśnie te systemy, przez tą telewizję. Jak ktoś tam ma trzy żony, znaczy już trzecią żonę, albo któregoś tam męża, no to co to jest? To jest Sodoma Gomora, cudzołóstwo fizyczne. No a jest gorsze jest cudzołóstwo duchowe, bo Jezus Chrystus wybaczył nierządnicy, nie rzucił kamieniem. Chodź, idziemy tu na skróty.
No, najgorzej mają właśnie ci, co kłamią w imieniu, powołując się na Boga. Ci właśnie mają najgorzej. Jaka duża trawa wysoka. <laughs> Taka duża trawa, nie widać Kalusia. No nie widać. O, jaka wysoka trawa. Kali uczulony, kicha. No, dbajcie o swoje rodziny. Mąż, żona, dzieci to są rodziny królewskie. Ojciec Król, Chrystus błogosławi rodzinom. No i żeby te całe rodziny się uratowały. Wchodziły do arki, czyli budowały na skale, na prawdzie, na miłości, na sprawiedliwości. I te rodziny są wieczne. Bo Chrystus chce takie rodziny, żeby były i królowały. To wszystko jest Chrystusowe. Ojca naszego, cała ziemia, planeta. No i ona należy do synów i córek, do rodzin królewskich, do aniołów, do księżniczek, księć. No więc nie lękajcie się, że wojny, wszystko jest po coś, Bóg dopuszcza, Chrystus, ale to ludzie robią te wojny, te cierpienia, jeden drugiemu właśnie szkodzi, zamiast pomagać. No i właśnie w tym złym narodzi się dobro. Zło dobrem zwyciężaj. I te dobro rodzi się w bólach. W jednym dniu narodzi się Syjon, Syjon duchowy, naród królewski, ród królewski. I będziemy królować na ziemi. Nie do nieba nikt nie pójdzie. Tu na ziemi mamy raj. Tylko mamy właśnie ten raj robić w taki sposób, aby właśnie ziemia stała się rajem. Ludzie, żeby dbali i o planetę Ziemię, i jeden o drugiego, i o zwierzęta, żeby nie było tych cierpień.
No, mamy mieć prawo w sercu Chrystusowe. I już nikt nie będzie nikogo pouczał, bo będzie mieć wypisane prawo na sercu. Jedni drugich brzemiona noście, tak wypełnicie prawo Chrystusowe. Czyli mamy dzielić się problemami, rozwiązywać, pomagać, wspierać. No, Jezus Chrystus, nasz Ojciec w niebie, Izajasza 9, 5, 6, był na ziemi i dał przykład, wzór, jak mamy żyć, jak mamy naśladować, jak mamy właśnie sobie pomagać. I nawet mamy wskrzeszać i uzdrawiać poprzez wiarę w Niego. Możemy to robić, bo Chrystus, nasz Ojciec, jest najlepszy lekarz, uzdrowiciel, daje nam mądrość, jak mamy właśnie być zdrowym. No, trzeba umrzeć, zaprzeć się samego siebie. Umieramy dla świata, dla tych pragnień ciała, a żyjemy dla miłości, sprawiedliwości, radości, spokoju. No. Więc błogosławię wszystkim rodzinom królewskim, aby królowały sprawiedliwie tu na ziemi, aby się łączyły w prawdzie, miłości, sprawiedliwości, w jednym Ojcu, Pasterzu, bo mamy przyprowadzać do posłuszeństwa wiary wszystkie narody. Wiara w prawdziwego Boga. Bo religii jest tysiące, żadna religia nikogo nie zbawi. Religia to jest właśnie opium dla ludzi, żeby nie myśleli, żeby byli poddańczy. Moja wina, moja wina. No i tak właśnie człowieka upadlają te religie, że ktoś jest lepszy, a tu są gorsi. No i ludzie chcą właśnie, żeby ktoś ich prowadził do Boga. No, kogoś mają od Boga, kogoś od zdrowia, kogoś od pieniędzy. Przecież my jesteśmy, my sami rządzimy. Sami jesteśmy kowalem swego losu. I mamy tak właśnie dbać, robić, żeby było wszystko dobrze. Bo poleganie na drugim człowieku właśnie to jest niedobre.
Bo kto idzie za człowiekiem właśnie, to wpada w dół. No ale Chrystus nas wyciąga. Choćby sprawiedliwy 7 razy upadł, to Chrystus Ojciec go podniesie. Więc głowa do góry, nie lękajcie się. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Przyjdź tu na ziemię królestwo. Chrystus jako król prawowity ma prawo, prawodawca, jeden prawodawca i sędzia. To jest Chrystus. On przyszedł zbawić, nie zatracić. W Jego naukach, w Jego prawdzie, miłości jest życie wieczne. Po to Chrystus przyszedł, narodził się, bo jak w Adamie umieramy, w pierwszym Adamie, to w Chrystusie mamy życie wieczne. No idźcie za barankiem, za Chrystusem i żyjcie. Dajcie sobie wypisać prawo Boże na sercu, chodźcie w tym prawie i wprowadzajcie w czyn. No i wtedy poczujecie prześladowania, to będziecie wiedzieć, że jesteście na dobrej drodze, jeśli będą was prześladować z powodu mego imienia. Imienia Chrystus, Król Immanuel, Emanuel, Bóg z nami. Błogosławię.